Witam serdecznie na kanale IWI Tarot. Osoby spod znaku lwa. Witajcie kochani, Iwi się kłania. To czytanko jest dla Was na czas od dziewiętnastego do dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne, nie będą z każdym rezonowały, ok? Teraz zobaczmy, co będzie działo się u Was w tym tygodniu. Jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, zachęcam do subskrybowania, bo tylko w czasie możesz się zorientować, czy te czytania faktycznie z Tobą będą rezon-, rezonowały, czy też nie. No cóż, a na tą chwilę zobaczymy mi i radę, i ostrzeżenia na ten tydzień dla Ciebie, lwie. A na koniec odpowiedzi z kart anielskich. No dobra, zobaczmy. Główna energia na ten tydzień. Co do Ciebie przychodzi? Co odchodzi? Rada i ostrzeżenie. Hmm. Co Ty tutaj masz? Jaką energię? No przychodzisz, myślę, że taka spokojna. Tutaj być może były jakieś... Hmm, może Ty kogoś zapraszałeś na jakąś imprezę, czy ktoś Ciebie. Może zastanawiasz się, czy pójść, a może ta osoba, która była zaproszona. No zobaczmy, czy rzeczywiście coś tutaj wyjdzie w tym rozkładzie. Ogólna energia. No, lwie, mój drogi, tutaj rydwan w ogólnej energii. Myślę, że coś nabierze tempa w tym tygodniu. Być może gdzieś wyjedziesz, być może coś będziesz chciał zrealizować. Będziesz miał ku temu okazję. Może chodzi o kupno, sprzedaż samochodu. Możliwe, że o jakiś wyjazd wakacyjny na tydzień. Hmm. Rydwan ogólnej energii dla raka. O to, o co chodzi tutaj? <clears throat> Ogólna energia.
No, dlaczego rydwan? On coś w pracy pójdzie do przodu. Hmm. No dobrze. Lew ma okazję, nie wiem, ruszyć z miejsca z jakiegoś powodu. Coś dotyczącego pracy. No zobaczmy dlaczego, o co chodzi z tą pracą. No proszę, przez internet coś, jakiś um, negocjował, umawiał się przez internet. Coś tutaj poprzez te rozmowy pójdzie coś naprzód. Te roz-, rozmowy z kimś przez internet. No, ta energia będzie naprawdę, ten tydzień będzie bardzo intensywny dla lwa. W zasadzie nie będziesz miał na nic innego czasu, jak tylko chyba praca, co? Co do ciebie przychodzi? Oj, to takie zastanawianie się, w którą stronę pójść, w tą czy w tamtą. Dwójka buław, za wiele możliwości. Lew się będzie zastanawiał, która jest właściwa. Mhm. Ojejku. <laughs> No, widzę osobę, która będzie wręcz zmęczona domysłami. Zmęczona, jakby, jakbyś lwie po prostu był zrezygno-, jakaś rezygnacja wręcz. Takie przy kieliszku już takie, mm, nie wiem co robić. A przecież przychodzi coś fajnego. Hmm, król kielichów. Król kielichów. To jest ym, osoba spod znaków wodnych. Ym, ktoś, kto przychodzi z pomocą, ktoś, kto y, być może przyjdzie i wysłucha cię przy tym kielichu. Ktoś, kto pomoże ci otworzyć oczy na jakąś sytuację. Ym, dzięki tej osobie możesz zobaczyć coś, czego wcześniej nie widziałeś. Ym, zobaczę jeszcze.
Król kielichów. No, dwójka denarów, czyli takie jakby, jakbyś miał do wyboru dwie prace, czy dwie osoby, dwie możliwości, albo zostać tu, gdzie jestem, albo wyjechać. No, <coughs> sorki. Lew nie wygląda na zdecydowanego w tym tygodniu. Totalnie jakby nie lew. Co odchodzi od ciebie? <clears throat> A z buław odchodzi od lwa. To, to zdecydowanie ten ogień, no, no nie wierzę po prostu. Um, no cóż, być może się już lew spalił <laughs> w tym swoim ogniu i już coś rozpoczął. No zobaczmy. Y, jakieś działania już się rozpoczęły. Już coś zacząłeś działać w jakimś kierunku. Asy mówią o początkach. Tutaj początek jest albo związku, albo pracy, albo, albo jednego i drugiego. No, co odchodzi? Hmm. Ósemka kielichów odchodzi. <clears throat> Hmm. Ja mam wrażenie, lwie, że ty, że ty już podjąłeś jakieś decyzje, już poszedłeś w jakimś nowym kierunku, już coś podjąłeś, już jakieś działania, ale to, te działania były bardzo spokojne, bez jakiegoś spontana. Ponieważ widzę tutaj tą niepewność, ponieważ no jakoś straciłeś jakby wiarę w siebie, a przecież tutaj w tej głównej energii y, mamy rydwan i ósemkę buław, ósemkę denarów. Tu naprawdę wiele y, może się zadziać. Ale dlaczego ty tego tak nie widzisz? Hmm. Rada, odejdź od energii pustelnika. Za dużo jesteś w osamotnieniu, żyjesz w osamotnieniu jak pustelnik, a może jesteś wśród ludzi i tak się między nimi czujesz jak pustelnik. Kieruj się swoją intuicją. Dlaczego pustelnik jako rada? Jako rada.
Królowa buław. Królowa buław. <laughs> O ja cię. No, tu jest rada, byś odszedł od jakichś złych emocji. Myślisz może o, o czymś, co ci nie wyszło do tej pory. Coś, coś cię męczyło. Myślę, że warto będzie gdzieś spotkać się z kimś, odejść od właśnie tego osamotnienia. Widzę tutaj królową buław. To jest ktoś, kto jest pełny życia, ktoś, kto mm, wciąż się uśmiecha, kto pociąga, kto mm, wie, czego pragnie, jak to uzyskać. I nie wiem, czy to jesteś ty, czy to osoba w twoim towarzystwie. W każdym razie warto będzie ym, odejść od tych czarnych myśli, bo one, mam wrażenie, że cię dołują, że nie widzisz tych możliwości, które sta- stoją przed tobą, przed twoimi oczami właściwie i no nie wiem, no po prostu jestem zaskoczona. I ostrzeżenie, zobacz, czwórka mieczy, ostrzeżenie. Ty po prostu nie, nie wyleguj się już. Już ten czas osamotnienia, leżenia, nie wiem, ym, takiego ym, być może, nie wiem, coś tu się dzieje nie tak z tobą. Ym, nie wierzysz we własne możliwości. Tutaj no, widzę kogoś, kto y, zatraca się w tych swoich myślach, który, y, ktoś, kto nie widzi tego, co się wokół niego dzieje. To jest ostrzeżenie, by odejść od tej energii, ponieważ y, możesz czegoś nie zauważyć, tych możliwości swoich, które tak naprawdę przy tobie są. Ostrzeżenie. No, giermek kielichów. Może dowiedziałeś się czegoś o jakiejś kobiecie i ty się zacząłeś przejmować, a może jesteś po rozstaniu. W każdym razie, no, um, hmm. warto będzie odejść od tej energii um, czwórki mieczy i po prostu stań na nogi i, i rozejrzyj się, bo tutaj widzę, że ym, za bardzo y, użalasz się nad sobą. Ciekawe. Zobaczmy, co mają aniołki do powiedzenia.
Co dla lwa na czas od dziewiętnastego do dwudziestego piątego czerwca? Jaka energia do Ciebie, lwie, przychodzi? Mm, odpowiedzi na Twoje pytania, na pytanie jedno. No, nie ma powodu do zmartwień. No proszę. Mówię, że Ty sobie coś tam tworzysz w tej głowie. Hmm. Nie ma powodu do zmartwień. Moment. Twoje zmartwienia i wątpliwości związane z zadanym pytaniem są bezzasadne. Bóg i Twoje anioły trzymają rękę na pulsie i wszystko zakończy się zgodnie z Twoimi oczekiwaniami. Obsesyjne rozmyślanie nad tą sytuacją w niczym nie pomoże. Energia strachu i zmartwień tylko spowolni ostateczne zamanifestowanie się Twoich pragnień. Wizualizuj A nie mówiłam? Dobra. Kończę to czytanie. Mam nadzieję, że pomogłam w jakiś sposób. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa.